Siema, z tej strony Nioski z Wioski. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam, jak się oswaja kury, a przedtem nakarmię kury paszą i łupinami gotowanymi od ziemniaków. Jeszcze chciałem powiedzieć, bo jeden widz się pytał, czy ten kogut i ta kura to są rasy tęczanki. Od razu mówię, że wszystkie tutaj kury to są nioski. Zapraszam do oglądania.
Kurki już nakarmione. I teraz chcemy pozdrowić naszych 5 subskrybentów. Oczywiście pozdrawiamy. Pierwszym jest Alex Rola, drugim jest Weronika Kosatka, trzecim Weronika Tolińska, czwartym Klaudia Budzińska i piątym Antek G.
Pozdrawiamy. Teraz powiem Wam, jak moim sposobem oswajam kury. Tutaj widzicie, mamy. Jedna daje się głaskać. Ma na imię Ziuta. Te kury tej rasy akurat to są bardzo miłe, w porządku. Ja oswajam, no tak, najczęściej chodzę do tych kur, głaskam i tak dalej, daję im jedzenie z ręki i się tak oswajają. I tutaj mam jeszcze taką zieloną miskę, na odcinkach widać, bo tutaj w niej paszę zawsze im niosę. I one za nią wiedzą, że tu jest jedzenie i zawsze za nią biegają, czekają na to, to są pewne, że coś dostaną. Też dlatego tak biegają za tą miską. Mogę wam teraz pokazać. Tutaj proszę kury. Podnoszę już tylko miskę i już widzą, już lecą. Tak jak widzicie, one są już oswojone. Myślą, że coś jest w środku, nie ma. Będą zawiedzione. No. I tak naprawdę to mogłoby być na tyle z odcinka. Ale pokażę wam jeszcze, ile dzisiaj miałem jajek. O, tutaj jedno, trochę brudne. Mają błoto na wybiegu. O, tutaj po prawej w gnieździe też jedno, to już mamy dwa na razie. Tutaj mamy trzy. Tu mamy 5 jajek. Mamy na razie godzinę 11, to i tak dobrze. No i co ja mogę powiedzieć dalej? Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Jak dobijecie 30 lajków pod tym filmem, to nagram dla was jakiś następny ciekawy film. No i chowam już tą dziewczynę, bo zaczyna mi atakować młodziany. Dobra, trzeba cię złapać, chodź.
Widzimy się w następnym odcinku. Siema.